Y, Siemano, ja jestem BITAW. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, ponieważ jesteśmy na jeden piętnaście dwa wersji i na serwerze. Y, Na tą wersję właśnie. Y, Nie pytajcie, będę tak optymalne miejsce. Y, I tak, y, chciałem zrobić z tego serię. Y, Witam was ogólnie na y, Like M C. Naprawdę, naprawdę fajny serwer. Yy, najlepszy w Polsce, jeśli chodzi o najnowszą wersję. No, prawie najnowszą, bo jeden szesnaście, bo jeden szesnaście jeden wyszło. Ale na następnej edycji będzie jeden szesnaście jeden. I wreszcie Mojang, yy, czy tam Mojang, to, to, to jak chcę, yy, wreszcie ogarnął, wreszcie się ogarnął i yy, praktycznie od razu jak wyszła wersja jeden szesnaście jeden, yy, to wyszło Optifine, czy tam jakaś coś inni twórcy ogarnęli, no wiecie, o co chodzi. Yy, na przykład jeśli chodzi o jeden piętnaście dwa, długo wychodzi o Optifine, yy, a teraz do jeden szesnaście jeden praktycznie od razu już wyszedł. No także no. Yy, I witam was yy, tutaj na Like M C. Yy, to jest kopuła mojego kolegi. Yy, bardzo fajna jest. Tu ogólnie jakaś osoba z nieznanego powodu ze ścianę zburzyła. Nie wiem. T N T chyba na tym serwerze nie wybucha. Ale tak, na tym serwerze jest non P V P, za zabójstwo jest bana, yy, więc was nikt nie zabije. To jest minus dla osób, które serio ogarniają P V P. Dla mnie to jest na przykład taki minus, że tu nie ma P V P. Ale też nie jestem dobry w P V P na jeden piętnaście, jestem na jeden osiem dobry yy, w P V P. I to jest oprowadzenie was y, po ogólnie y, miejscu, gdzie mieszkam tymczasowo. Y, przeprowadzę się niedługo. Także wiecie. Y, też bardzo mi zależy, żeby zgarnąć rangę youtuber. Oj, dobra, nie będę miał raczej. A, trudno. No, Lipton trochę. Myślałem, że dwadzieścia. Kurde. Y, ale tak. Y, dam wam teksturę paka, którego mam na jeden osiem. Y, już wam go pokazuję. Y, nie, to nie jest. Nie, to jest ten. <laughs> Co ten napis? Muszę zmienić. Pobrałem sobie tekstur paka i go kompletnie przerobiłem, bo myślałem, że to będzie taki tekstur pak ostateczny, a się okazało, że go będę przerobił.
Nie wiem, czy wam mam co pokazywać. Tak wygląda woda. Na, na shaderach jeszcze jestem. Bo ja nie lubię na jeden osiem grać na shaderach, ale na tej wersji lubię. To jest bardziej taka wersja survival. jeden osiem taki... Yy, taka wersja P V P. Okej, to mnie, to ja tutaj nie jestem, ale kiedyś tutaj nie, yy, byłem zdany. Yy, I ogólnie tak. Yy, miecz rycerski, aha. No po prostu ten miecz wygląda tak, nie? Ale on jeszcze się yy, błyszczy. Yy, siekiera, kilof, yy, łopata, red block redstone jest upośledzony. O, takie liczby są, jak się niszczy. Trochę skaczą, ale co tam, jeszcze tutaj jest trochę zmienione to. Jeszcze będzie zmieniony efekt tego, będzie bardziej biały, czy jak to powiedzieć, nie wiem, po prostu zmienię go jakoś, przynajmniej spróbuję. Tak wygląda set y, tutaj w pasku. Y, tak wygląda set y, tutaj. U, refill. Nie odłoż. Y, krowa, ale one są w sumie moje. Nie. Jeszcze jest tutaj mój napis, żeby i jest podpisane, że to jest moje. Yy, tak, jest podpisane, że to moje. J. T. No, chore pomysły lubię i ogólnie nie wiem. J D, o właśnie, J D. Są tutaj przyszły. Yy, tak wygląda J D skrzynia. Jeśli yy, was zastanowiłoby, czy trap chesta zmieniłem, otóż zmieniłem. Yy, już wam tutaj pokażę. Yy, tylko okej, wejdę sobie. Wiem, co robię. O no, nie wejdę na jeden osiem, ale w sumie wejdę, ale stracę save'a. W sumie nic tam nie ma. Mam tylko w sumie... To w sumie większość na kreatywnym robiłem. Yy, też yy, dałam tego tekstur paka. Jeśli pod yy, filmem z poradnika, jak odinstalowywać yy, różne gry i aplikacje, yy, dobijecie sto pięćdziesiąt wyświetleń, to wam od razu to wstawię, serio. Bo w jeden dzień yy, dobili się tam chyba dwadzieścia czy trzydzieści wyświetleń, więc naprawdę jestem w szoku. Tylko czemu, czemu klatku coś tak? Przecież ja jestem na offline.
What the fuck? Dobra, nie pytam. Nie mam pytań. Okej. Okay. Ale nie, game... Kurde, co jest? Game mode. Jest survival, jestem debilem. No, w miarę, w miarę pisałem. Yy, I też w miarę jestem poprawiony. Yy, to muszę zmienić. To muszę zmienić. Bo to było już w tym teksturpaku, co go pobrałem. Znaczy, to jak zależy, bo mogę, zależy jakie będą komentarze. Yy, bo jeśli ludzie będą pisać, że ty zostawię, to zostawię. Z wielkim bólem, ale ten. Yy, jeszcze wam tutaj pokażę. Kurde, nie jestem do polskiej wersji przyzwyczajony. Mechanizmy chyba to jest napis trap. Niezależnie od której strony, jak zobaczycie napis na stronie, yy, nawet jeśli tutaj jest blok, to przecież tego nie otworzycie. A trap wtedy nie działa, nawet jest tutaj wyraźnie od boku napisane. Yy, też tutaj jak szkło się postawi nie tak, o, tak widać, a da się przez to otworzyć. Także no, mega fajne, mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Yy, ale dobra, wejdźmy na serwer, bo yy, to nie o tym odcinek. Yy, chciałbym bardziej ten odcinek zrobić z budowania, albo pogadankowy, albo pokazowy, zależy. O, jaki bewsztyk jest fajny. Jeszcze y, kurczaka zmieniłem. Jeszcze może i zmieniłem pieczonego ziemniaka. Na frytki. Nie, w sumie powiem wam tylko, że tylko jedno zmieniłem. Yy, wady tego serwera to powiem wam szczerze, że nie ma chyba. Może tylko dlatego, że... Może tylko jeden. Jedyny minus jest taki, że czasami na tym, to jest jedyny serwer, gdzie czasami mi sięga trzydzieści pingu. pięćdziesiąt. Ale to jest... Miałem kiedyś internet, jeszcze w tamtym miesiącu, yy, pięć mega na sekundę. Najwięcej ile na nim pingu miałem to osiemdziesiąt. No, a teraz mam trzysta. Także yy, jakby to mało robi, przynajmniej tak mi się wydaje. Oprotka, jej. Gucci dog, chodź. Yy, jest jakiś admin? Nie ma. O! Są same te. Ale mówię, yy, bardzo bym, bardzo, bardzo, ale to bardzo bym wam był wdzięczny. I kolejny specjal będzie na trzydzieści subów, a kolejny na pięćdziesiąt, kolejny na osiemdziesiąt, kolejny na sto. Yy, I właśnie yy, chciałbym bardzo, żebyśmy dobili te dwieście subskrypcji yy, do końca wakacji. Bardzo, ale to wątpię.
Ja w was wierzę, że dacie radę. Yy, za te filmiki, poradniki, które wam wstawiam, możecie mi dać subskrypcję, naprawdę. To was nic nie kosztuje, a ja poświęcam jednak swój czas, montuję na tym wszystkim, więc może serio y, kliknąć y, w ten czerwony przycisk y, na dole a, i lajka, aby y, film po prostu dotarł do większej ilości osób i aby inne filmy cię nie przegapiły, bo są naprawdę spoko. Mimo że ostatnio ich rzadko, je rzadko wrzucam. A to dlatego, bo trochę mała aktywność jest. Trzeba by was jakoś pobudzić. Yy, tak, rozgadałem się, no ale... Kurde. Yy, trzeba was jakoś motywować. Wiem, że dacie radę. Wyświetleń mam dużo, po tamtym filmem y, z tego, y, z pobierania mam yy, właśnie y, sto siedemnaście wyświetleń, jak nawet i nie więcej teraz. Chwila, zobaczę. Yy, YouTube. Nagrywa się. Tak, nagrywa. dziesięć minut już nagrania, spoko. I tak, czym nagrywam? No, O B S-em, a w sumie nieważne, widać to. Creeper, ale nie działa. Wiecie co, ja yy, właśnie może się tutaj yy, schowam, żebym nie zginął. Nie mam itemu, bo patrzcie, jakie mam ity. No, także no, yy, nawet nie próbujcie mnie zabić, bo tutaj nie ma P V P, a to nawet jakbyście jakieś cudem mnie zabili, to jest ban. Nie wiem dokładnie na ile, ale chociaż zależy, czy to jest po prostu ban, czy oddawanie i tu też yy, po tym. Ale mi się wydaje, że tracisz ity, które zdobyłeś na zabiciu i dostajesz bana. Yy, tak, podobno na kolejnej edycji ma działać już P V P i to bezkarnie, że jakby na własną odpowiedzialność, że będzie komenda ukośnik P V P. Yy, I właśnie jak ją wpiszesz, yy, tą taką komendę, yy, to już nie jesteś chroniony. Yy, już nie jesteś chroniony właśnie przez P V, yy, już nie jesteś chroniony i można cię zabić. I to nie wiem, czy to też działa jak osoba, która ma włączoną ochronę P V P, a ty masz włączoną, ciebie uderzy. Yy, to nie wiem, czy to działa tak, że wtedy ty też będziesz go mógł uderzyć. Na przykład teraz miałem taką sytuację, że jedna osoba chciała, żebym wyłączył P V P. Wyłączyłem, bo miałem wiadro w E Q i mnie sknokała prosto z góry, ale wiadro walnąłem, bo miałem w E Q tutaj. No bardziej kiedyś miałem, nie wiem, tu. Kiedyś inne układ to miałem. No ale tak no. Już wam pokazuję, mówię, ile ten filmik ma wyświetleń.
No powiem wam, że są dobre wyświetlenia na moim kanale. Ale wait. O, to ma już sto czternaście wyświetleń, a miałem sto siedem. I ma dwanaście lajków. Yy, też sobie zedytuję ten film, żeby dało się komentarze pisać. Yy, chwila. Bo, bo czas niestety zaznaczy, że on jest dla dorosłych. I wtedy można pisać komentarze. Głupie to jest. Jakby są dwie wersje tego. Yy, yy, że yy, wystarczy po prostu, że yy, jest taki... Yy, jest po prostu osiemnaście plus, takie osiemnaście plus, że musicie tam kliknąć, że serio macie osiemnaście lat i będzie film. Jest taki osiemnaście plus, że można komentarze pisać. Na przykład jest jedna osoba w internecie, nie podam nazwy, bo to cringe i nie pamiętam, ale to nie jest to, o czym myślicie. Yy, po prostu tam jest chyba dwunastoletnie dziecko jakieś, no to na YouTube jest. I miało tyle hejterów, że ustawił sobie, że komentarzy nie było. I nawet ma wyłączone pokazywanie się lajków. Także no. Same hejty są. No to dziecko ma jakieś A D H D, coś takiego i tam nie dawałem do YouTube'a, do kasy, nie wiem, nie obchodzi mnie to. O, tak wygląda właśnie, o, łuk. Yy, tak właśnie wygląda <laughs> ziemniak. Yy, sam go rysowałem, dlatego jest taki słaby, yy, bo w internecie nie było. A też nie umiem tak rysować. Kompletnie nie umiem rysować, ale jakoś mi to idzie. Yy, to przyznam, że wziąłem z internetu. To też, ale na tej wersji coś nie działa, zmiana kolorów, możliwe, że to przez shadery. Bo na przykład to działa. Albo na tej wersji nie działa ta komenda, bo w plikach tekstur packa jest taki, taka komenda w notatniku napisana i dzięki temu to działa. Także no. Mam nadzieję, że właśnie ten odcinek się podobał bardzo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze nie, nie wiem co powiedzieć, to po prostu to co na początku prawie. Mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenia, moją pracę i zostawicie te suby, lajki, będzie mi niezmiernie miło.
Dawam tego tekstur paka na sto pięćdziesiąt wyświetleń pod tamtym filmem, bo naprawdę on zrobił w, yy, w miesiąc sto wyświetleń, dla mnie to jest bardzo dużo, a od dwa zrobił mi pięć wyświetleń, więc dużo. Jeśli pod tamte odcinki dobijecie na przykład sto pięćdziesiąt wyświetleń, a pod tym, yy, a dobijecie mi subów piętnaście, yy, to na piętnaście subów jest specjal. Yy, taki myślę, że naprawdę fajny, bez cięć. No może do cięcia, bo bez, nie, w sumie bez, fajno. Nie będzie przynajmniej, że ustawiony, że yy, haha, yy, miał wiele prób, nie udawało mu się za pierwszym razem i to wycinał. Ale domyślicie się, yy, o co chodzi właśnie na tym specjalu. O głowach. Także mam nadzieję, że wam się film spodobał. Yy... I właśnie tak. sto pięćdziesiąt wyświetleń, yy, piętnaście subów, specjal i tekstur pack. Trzymajcie się i cześć. Yy, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pa, pa. Ja teraz zatrzymuję nagrywanie, bo y, oczywiście profesjonalny youtuber y, to robi nie klawiszem, tylko y, klika. Odpala nagrywanie klawiszem, ale wyłącza klikanie. Y, bo tak jest łatwiej, dobra, elo.